Mam dla Was ekscytujące wieści, o których nikt Wam nie mówi, dotyczące nowych modeli samochodów na 2026 rok. To najlepsze auta, na jakie się natknąłem. Będziecie podekscytowani. Zostawmy rok 2025 i spójrzmy w przyszłość, na 2026 i najlepsze modele. Pierwszy model wydaje mi się wyjątkowo ekscytujący. Dla osób z 35-45 tysięcy dolarów pojawi się nowy model Acury ADX. Luźno oparty na modelu Honda CHR to produkt, który jest w zasadzie mniejszym, subkompaktowym, luksusowym SUV-em. Ale zamiast tego słabego i nijakiego dwulitrowego silnika, który moim zdaniem jest świetny pod względem niezawodności, jest trochę nudny i bez wyrazu. Zamiast tego ADX otrzymuje czterocylindrowy silnik turbo o pojemności 1,5 litra. Silniki 1,5 miały problemy z rozcieńczaniem oleju i paliwa. Honda twierdzi, że mają na to jakieś rozwiązanie, wiesz, częstsze wymiany oleju, trochę przeprogramowania oraz ogólne zmiany w konstrukcji i zarządzaniu. Ale nowa Acura ADX to świetna nowa propozycja i jestem podekscytowany, że mogę ją zobaczyć. Powiem więcej, już je widuję na placach dealerskich. W 2026 roku Acura ADX to zdecydowanie jedna z nich. Jeśli zależy Ci na niezawodności, przyjemności z jazdy i nowości, to może być dobry wybór. Nowa Audi A6 to świetny model na 2026 roku. To nie jest tania propozycja dla osób chcących kupić luksusowy samochód za 50-80 tysięcy dolarów, ale nowa A6 jest w rzeczywistości oparta prawie wyłącznie na platformach A5 oraz Q5. Więc Audi konsoliduje swoje działania i można powiedzieć daje Ci więcej konkretów. Nie mają nowego nadwozia ani podwozia, bo korzystają z tych samych co inne modele. Rezygnują z dwulitrowego turbodoładowanego silnika czterocylindrowego i wprowadzają jako standard 3-litrowy V6 obecny w wielu modelach Audi. Volkswagen i Porsche stosują go jako jeden z najlepszych silników wysokich osiągów w swojej ofercie. To prawda, V6 wraca, ale tylko w A6 to ekscytujące. Nowe diody LED i design inspirowany e-tron Gran Turismo lub Audi A6 e-tron, choć wiemy, że e-tron nie sprzedaje się najlepiej. Ale Audi robi sobie przerwę, łapie oddech. Wkrótce pojawi się więcej pojazdów elektrycznych. Na razie A6 to piękny, luksusowy samochód, który przyciąga uwagę i budzi zainteresowanie wielu osób. To sprawiło, że uniosłem brwi. To świetny samochód z nowymi LEDami, wnętrzem, doskonałym wykończeniem, znakomitym silnikiem i 7-biegową skrzynią z podwójnym sprzęgłem. Kolejny samochód jest wyczekiwany. Widzimy, że wielu producentów wypuszcza na rynek odświeżone wersje i nowe edycje swoich starych samochodów. Przykładem może być Supra. Honda w końcu ma samochód, na który wszyscy czekali.
Dawno temu Honda Prelude była jednym z tych samochodów, które były sportowe, ale jednocześnie na tyle popularne, że nadawały się do codziennego użytku. Tak, miała świetne silniki, wysokoobrotowe jednostki Variable Valve Timing and Lift Electronic Control, ale czasy się zmieniają. I teraz zamiast wypuszczać jakąś bestię ziejącą ogniem, zamiast robić coś, czego można by się spodziewać, jak Supra, to jest raczej bliżej do Gravity 6. Honda zamiast tego stosuje własną wersję i w 2026 roku użyje napędu hybrydowego Civic. Zgadza się, 200-konny, dwulitrowy silnik czterocylindrowy z napędem hybrydowym. To będzie przyjemne auto do jazdy ze standardowymi przyciskami i pokrętłami oraz bardziej konwencjonalnym wnętrzem. Ponieważ ludzie głośno się domagali, klienci prosili, błagali i krzyczeli o coś, co będzie bardziej tradycyjne. Ludzie mają już trochę dość haptycznych i pojemnościowych przycisków. Podobnie jak Volkswagen, który zmienił podejście do Golfa. Ale teraz Prelude zapowiada się na coś trochę w starym stylu, ale jednocześnie nowoczesnego pod względem technologii. A jeśli znamy Hondę, tak jak ty znasz Hondę, to wiemy, że będzie to również niezawodny układ napędowy. I jeszcze jeden ciekawy model, na który chciałbym zwrócić uwagę, to dla tych rodzin, które potrzebują trochę więcej miejsca. Hyundai Palisade. Wiesz lub nie, myśleliśmy, że ten model już przeminął, a oni są już przy drugiej generacji i mają więcej przestrzeni. Uciąg 5000 funtów, nowy wygląd jest trochę świeższy, a najważniejsze, że standardowy silnik V6 3,5L ma około 289 koni mechaniczne. Ale oprócz tego dostajesz też dwulitrowy, turbodoładowany silnik czterocylindrowy połączony z dwoma silnikami elektrycznymi. Jako hybryda daje to dobrze ponad 300 koni, więc zapowiada się na trochę bardziej dynamiczny, lepsze osiągi, większą zdolność holowania, więcej miejsca i ogólnie większą funkcjonalność. Nowy lifting sprawi, że wiele osób będzie chciało zapisać się na listę oczekujących na Hyundai Palisade. Zostańcie z nami po więcej o tym modelu. Niezawodność nigdy nie była moją mocną stroną. Czas pokaże. Wiemy, że niektóre ich silniki V6 były lepsze niż starsze Theta II i niektóre wcześniejsze układy napędowe. Więc trzymam kciuki, że Hyundai tym razem ma zwycięzcę, ale oferuje wspaniałego, pełnowymiarowego SUV-a dla rosnących rodzin. Kolejną ekscytującą propozycją na 2026 rok jest ten mały pick-up. Wszyscy szukają przystępnego cenowo samochodu elektrycznego, jeśli w ogóle szukają elektryka. To mała nisza rynkowa, ale taka, która się rozwija. I nowy pick-up Slate obiecuje być właśnie takim pojazdem. Od nieco ponad 20 do ponad 30 tysięcy dolarów. Możesz kupić prosty, minimalistyczny, elektryczny pojazd z napędem na tył. Ma zasięg OK 150 mil, a z większym akumulatorem OK 250 mil. To nie jest szybki pojazd. Z pewnością nie będzie to Tesla Model S Plaid.
Ale wprowadza pojazdy elektryczne tam, gdzie wielu kupujących szukało przystępnych cen. I oczywiście, chociaż to pojazd z napędem na tylne koła, wnętrze jest właściwie tak podstawowe, jak tylko można sobie wyobrazić. I wielu ludzi było sceptycznych. Jako firma rozpoczynająca działalność w branży pojazdów elektrycznych, wiele takich firm w przeszłości poniosło porażkę i upadło na twarz. Ale tutaj w tym przypadku mamy Jeffa Bezosa, który jest, jak wiadomo, częścią świty Amazona. Wygląda na to, że wspiera to finansowo, zapewniając fundusze i poparcie dla tej inicjatywy. Na razie, w 2026 roku bądźcie czujni. Być może tym podstawowym modelem będzie odchudzony, elektryczny pojazd idealny do krótkich miejskich dojazdów. Ciekawy model dla fanów pojazdów elektrycznych, oferuje zasięg 260 mil i holuje do 3,5 tysiąca funtów. I mówimy tutaj o pojeździe, który jest nieco większy od Subaru Solterra. To Trailseeker, większy pojazd oparty na elektrycznej Toyocie. To właśnie interesuje niektórych klientów. Wiecie, jeśli szukacie czegoś trochę większego elektrycznego, dostajecie przyzwoity zasięg. I spełnia też oczekiwania większych rodzin. To kolejna propozycja Subaru, bo poszerzają ofertę i wprowadzają nowy model. Subaru ma kolejny pojazd elektryczny oparty na CHR. Subaru Uncharted to nowy elektryczny pojazd z mocą 338 konie mechaniczne i zasięgiem około 290 mil. To mniejszy, sportowo wyglądający model, ale znowu jest zelektryfikowany, więc będzie trochę ważył. Ale z pewnością to kolejna propozycja od Subaru, która sprawia, że ludzie zastanawiają się, hej, co będzie następne? Wiemy też, że Solterra miała trudności. Subaru oferowało wiele zachęt do sprzedaży, więc czas pokaże. Subaru wprowadza wiele zelektryfikowanych pojazdów na rynek. Możliwe, że robią to bardzo szybko, starając się sprostać wymaganiom rynku. W Ameryce Północnej rynek aut elektrycznych wydaje się wyhamowywać. I wielu z tych producentów, tak jak Stellantis, zaczyna podejmować decyzje o cofnięciu się i być może powrocie do silników spalinowych. Spójrz na Dodge'a, Challenger, Charger, Ram. Mówi się, że mogą wrócić do silników Hemi V8, gdzie także zachodzą zmiany. Poczekaj i zobacz. To kolejna elektryczna propozycja od Subaru, ale może być interesująca, przynajmniej żeby rzucić okiem na następną. Wydaje się to bardzo ekscytująca propozycja, a Toyota bardzo ostrożnie podchodzi do tego, jak agresywnie wprowadza swoje zmiany. Szczególnie gdy pojazdy jak Recreational Active Vehicle 4 są bardzo popularne i należą do czołowych w tym segmencie. Właściwie, ogólnie rzecz biorąc, to jeden z najlepiej sprzedających się modeli wszystkich marek i wszystkich typów, ale Recreational Active Vehicle 4 zmienia się na rok 2024 i można się było tego spodziewać, ponieważ słyszeliśmy od Toyoty, że planują, aby wszystkie ich pojazdy były co najmniej w pewnym stopniu zelektryfikowane, głównie poprzez napęd hybrydowy, i zobaczymy to w 2026 roku. W Recreational Active Vehicle 4 wygląda to na bardziej sportową propozycję.
Uwielbiam przedni grill tego auta. Tył ma ostrzejszy design i wykończenie. Te pojazdy zdecydowanie odświeżono. I nigdy nie byłem największym fanem Recreational Active Vehicle 4. Chodziło o to, jak wyglądał. Zawsze bardziej skłaniałem się ku Lexusowi NX, który w zasadzie był oparty na tej samej platformie. Ale ten nowy Recreational Active Vehicle 4 wygląda dużo bardziej pikantnie, dużo atrakcyjniej. I uwierzyłbyś w to? Wersja Gazoo Racing albo oparta na najwyższej wersji wyposażenia Camry, które będą miały podobne układy napędowe, pozwoli uzyskać ponad 300 koni mechanicznych. W Recreational Active Vehicle 4 to prawie niespotykane. To będzie nie tylko odpowiedzialna i niezawodna opcja, ale może też okazać się żwawa i bardzo dobrze się sprawować. Recreational Active Vehicle 4 to ekscytująca nowość na 2024 rok. Nie mogę się doczekać, by samemu go przetestować. Nowa ciekawa propozycja Toyoty. Nie mogę się doczekać, by ją zobaczyć. Wiele lat temu mieli pojazd o nazwie FJ Cruiser. To był właściwie prosty, niezawodny, surowy pojazd terenowy. Początkowo nie sprzedawał się dobrze, ale po zniknięciu wzbudził narzekania entuzjastów. Tato chcieli jego powrotu, bo był prosty i niezawodny. Teraz, gdy pojawiły się turbo, doładowane czwórki i hybrydy, wielu prosiło o FJ, miał kultowych zwolenników. No i zgadnij co? Wygląda na to, że w 2026 FJ Cruiser wraca i tym razem mówimy, że może kosztować około 40 tysięcy. Co nie oznacza, że to koniecznie najtańszy pojazd w ich arsenale. Na pewno będzie miał dużo technologii i funkcji bezpieczeństwa. To prawdopodobnie będzie hybryda. Nie wiadomo dokładnie, o czym mówią. To nie będzie czysto spalinowy silnik. Nie wierzę, żeby tak było na tym etapie. Byłoby świetnie, gdyby przenieśli ten 3,7 albo 3,5 litrowy, sześciocylindrowy. Obecnie wygląda to inaczej. Jednak na podstawie trendów rynkowych i mniejszego spadku sprzedaży pojazdów elektrycznych widać, że ludzie są coraz bardziej entuzjastycznie nastawieni do zakupu samochodów elektrycznych. To raczej nie będzie całkowicie elektryczny samochód, więc możecie się cieszyć. Ale ostatecznie Toyota FJ będzie ekscytującą nową propozycją. Świeża twarz na rynku blach. Kolejnym fajnym modelem, za około 50 tysięcy drobnych, jest Scout Terror i Traveler. Jest kilka świetnych modeli, część przypomina Riviana, mają pick-upy i SUV-y. Podobnie jest z tą firmą opartą na Volkswagenie. Prawdziwe pytanie brzmi, czy zamierzali to sprzedawać? Nie ustalono jeszcze, czy sprzedaż będzie bezpośrednio klientowi, czy przez sieć Volkswagena. Wiadomo, że wokół tego było wiele kontrowersji. Sieć dealerów chciała mieć dostęp, ale jednocześnie sprzedawać bezpośrednio, by być bardziej konkurencyjnym względem Tesli. Czas pokaże, co się stanie. Ale w tej cenie oferuje praktycznie wyłącznie pojazd elektryczny, który może osiągnąć maksymalny zasięg bliski 500 mil. To ciekawa propozycja dla osób chcących zacząć przygodę z pick-upami. Cybertruck ma wygląd, który tylko matka może pokochać. Zdecydowanie wolę F-150 Lightning. Jeśli Ford cię nie interesuje, możesz wybrać Riviana R1T.
Obecnie na rynku jest niewiele elektrycznych pick-upów i wygląda na to, że Volkswagen stara się wskoczyć do tego pociągu jak najszybciej i spróbować zdobyć część tego rynku. Rivian R2 pojawia się w samą porę, by rywalizować z modelami Scout i Slate. Za około 45 tysięcy dolarów to kolejny kanciasty pojazd elektryczny oparty na platformie typu pick-up. Rivian naprawdę to potrafi. Robią to już od jakiegoś czasu i mają trochę tej przewagi własnego boiska nad niektórymi konkurentami. Jak Slate, ale czas pokaże. Jest trochę tańszy, w pełni konfigurowalny i wyraźnie celują w rynek, który Slate próbuje zdobyć. Czas pokaże. To rozwiązanie jest bardziej premium, ale technologia jest już dopracowana. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To kolejna intrygująca elektryczna ciężarówka. Większość ludzi po prostu chce dobrej, starej, spalinowej ciężarówki. Mam tak samo. Chcę mocny, niezawodny i oszczędny silnik benzynowy w ciężarówce. Nie, teraz rozmawiamy. Niestety widać pewien trend. Coraz więcej ciężarówek ma napęd elektryczny, co staje się rynkowym trendem. Może jeszcze trochę potrzymam starego Rama. Kolejna rzecz, która mnie trochę fascynuje, ale z drugiej strony jest równie polaryzująca. I chodzi o to, że Porsche wypuszcza Cayenne elektryczny pojazd. To żadny szok, żadna niespodzianka, kiedy mówimy o Porsche. Wszystko kosztuje ponad 100 tysięcy, ten model też. Przy cenie od 100 tysięcy dolarów ten wysoki SUV elektryczny wygląda imponująco i oferuje co najmniej 600 koni mechanicznych. Spodziewałbym się, że z czasem to się zmieni, prawdopodobnie pojawią się wyższe wersje wyposażenia, wiesz, z biegiem czasu, jeśli ten model okaże się popularny. Porsche zrozumiało, że niektóre ich zelektryfikowane projekty nie przyjęły się dobrze. I szczerze mówiąc, sprzedaż Taycana jest fatalna, a klienci dosłownie szukają wersji spalinowej. Z drugiej strony Porsche jest w trudnej sytuacji. Już ogłosili, że zamierzają przejść całkowicie na elektryki w przypadku niektórych swoich mniejszych modeli, czyli Boxstera i Caymana, ale teraz robią to także z SUV-em Cayenne. Więc śledźcie to na bieżąco, ale jeśli jest jedna rzecz, którą mogę wam obiecać, a widziałem to w Taycanie, jeździłem nimi i silnik spalinowy zawsze wygrywa tę grę. Ale szczerze mówiąc, jeśli chodzi o frajdę i wywoływanie uśmiechu podczas jazdy, gwarantuję wam, że to będzie równie ekscytujące jak Taycan, kiedy pojawił się po raz pierwszy. Śledźcie dalej, Porsche doskonale potrafi tworzyć auta dające dużo frajdy z jazdy. Warto wspomnieć o nowym Porsche 718, Boxster i Cayman na 2026 rok, które przechodzą całkowicie na napęd elektryczny, co budzi sporo kontrowersji. I uwierzcie mi, jednymi z najbardziej zagorzałych miłośników samochodów są fani Porsche, którzy kochają swoje boksery sześciocylindrowe. Jeśli wsadzisz tam silnik elektryczny, to już całkowicie tracisz sens. Uważam, że to już widać na przykładzie Porsche i tak najpewniej będzie. Nawet Porsche zrozumiało, że Macan musi być całkowicie elektryczny, co na pewien czas wprowadzono, ale sprzedaż gwałtownie spadła.
Porsche ogłosiło, że wycofuje się z tego i zaoferuje zarówno elektrycznego, jak i spalinowego Macana. Czas pokaże, ale możliwe, że 7, 1, 8, Boxster i Cayman pojawią się w wersji z silnikiem spalinowym. Mogą kontynuować lub wrócić na krótko z taką wersją. Czas pokaże. Ale na rok 26 wyglądają na czyste elektryki. I znowu to może wywołać ciekawą debatę i świetne rozmowy. Polaryzująca dyskusja, szczególnie dotycząca producenta znanego z doskonałych, głośnych silników Boxer 6. Czas pokaże. To kolejny model za OK. 80 tysięcy dolarów, który pojawi się tu na szczycie w 2026 roku. Kolejny ciekawy model i znowu trend się utrzymuje. Kolejny zelektryfikowany model. Aufrecht Melcher Gross Aspach GTXX albo coś w tym stylu. Wiesz, Mercedes-Benz wypuszcza elektryczny samochód, który ma być super samochodem, hipersamochodem. Cztery drzwi, cena wyjściowa 150 tysięcy. Oj, to będzie bolało, ale wiesz, jego osiągi absolutnie zniszczą większość konkurencji. Już widzieliśmy, jak Aufrecht Melcher Gross Aspach jeden miażdży konkurencję na Nürburgringu. Ale wiesz co? Tutaj widzimy kolejny samochód, który wypuszczają z mocą ponad 1300 koni mechanicznych. To jest naprawdę bardzo bliskie realizacji. Teraz dla tych, którzy kochają dźwięk silnika spalinowego, będziecie tego bardzo brakować, bo w tym samochodzie tego nie usłyszycie. Wyraźnie widać trend, rośnie udział pojazdów elektrycznych na rynku. Na rok 2026. Widzisz, to jest duża część tej tajemnicy. Nikt ci o tym nie mówi. Nikt ci nie mówi, że zamierzamy to zrobić. Zdecydowana większość samochodów pojawiających się na rynku to albo hybrydy, albo pojazdy całkowicie elektryczne. Mam na myśli, spójrz tylko na to, co się dzieje. Wszystkie te ciężarówki są elektryczne. Samochody sportowe, elektryczne, nawet tradycyjne samochody sportowe z legendarną historią wyścigową przechodzą na napęd elektryczny. O tym właśnie wielu ludzi tak naprawdę nie mówi. To się szepcze gdzieś tam, w ukryciu, wiesz, za zamkniętymi drzwiami i w cieniu. Ale tak naprawdę nie mówi się o tym otwarcie. Wielu ludzi tak naprawdę otwarcie mówi, to się właśnie dzieje. Ale tak jest, wiesz, tracimy kontrolę nad silnikiem spalinowym. Cieszę się, że przynajmniej Stellantis na razie przywraca swój silnik spalinowy. Cieszę się, że Ferrari nie przeszło całkowicie na napęd elektryczny i kontynuuje tradycję. Przynajmniej hybrydowy napęd. Wiesz, nadal masz ten świst turbosprężarek i dźwięk V8 oraz V6, co jest lepsze niż same elektryki. Czas pokaże. To jeden z wielkich sekretów 26, o którym nikt nie mówi. 26 zapowiada nowy, interesujący mały samochód sportowy.
Muszę przyznać, że to dla mnie powiew świeżości. Wiele lat temu miałem Mazdę RX-7. Miałem model z 1988 roku, pięciobiegową manualną skrzynię i silnik Wankla. Kręcił się niesamowicie wysoko. Bez ogranicznika obrotów mógłby osiągnąć 12-14 tysięcy obrotów na minutę. Brzmiał jak motocykl lub, według niektórych, jak odkurzacz. Zależy, gdzie się stoi. Ale mimo to Mazda rozważa nowy samochód z silnikiem Wankla, następcę RX-7, a nie RX-8, która sama w sobie była trochę niewypałem, bo RX-8 miała problemy z niezawodnością. Uszczelki szczytowe, zużycie oleju. Ale najprawdopodobniej zobaczysz znacznie ulepszoną i poprawioną wersję. Ponieważ w 2027 roku, pod koniec 26, prawdopodobnie zaczynasz to dostrzegać. Albo zobaczysz 50-tysięczną dolarów, zamiennik starego silnika Wankla, prawdopodobnie zobaczysz silnik rotacyjny od Mazdy, który przywróci zoom, zoom do równania. Wierz mi, kocham stare silniki rotacyjne. Były niesamowite, głośne, miały mało momentu, ale osiągały wysokie obroty i świetnie się prowadziły. Bądźcie czujni, do końca roku możecie coś zobaczyć. Teraz kolejna bliska mi rzecz. Nie żebym mógł sobie na to pozwolić, ale miło jest pomarzyć, wiecie, gdybym wygrał na loterii, może pewnego dnia bym sobie takiego kupił. Na razie dobrze rozmawiać z tymi, których stać na taką rozmowę. Nowy i ekscytujący model Lamborghini wychodzi teraz, wiecie, Revuelto? To jest napęd hybrydowy, który łączy też dwusprzęgłową skrzynię biegów, V12 i unoszone do góry drzwi. To jeden z najciekawszych samochodów na drogach. Revuelto ma ponad 1000 koni mechanicznych. Zgadnij co? Prawdopodobnie pojawi się też wersja Roadster. Najważniejsze, że w 2026 roku najpewniej zobaczysz tę specjalną edycję Super Veloce Super Veloce. Pojawi się w 2026 roku, prawdopodobnie kosztując ponad 750-800 milionów. Powodzenia w zdobyciu jednego z nich. Kolekcjonerzy na pewno będą ich poszukiwać. Dziś widzieliśmy, co było modne w DSV i ASV na Aventadorze. To tylko dalszy ciąg tego. Niektórzy twierdzą, że hybryda spowolni wzrost wartości rynkowej. Zobaczymy. Wystarczy powiedzieć, że będzie to bardziej intensywna, hardkorowa wersja RAR z mocą znacznie przekraczającą 1000 koni mechanicznych. Będzie lżejszy, szybszy, atrakcyjniejszy, z większą ilością karbonu, błyskotek oraz bardziej agresywnymi liniami. Nowy Aventador Revuelto, a nie Aventador Revuelto Super Veloce będzie naprawdę ekscytującym hot rodem. A jednak oto mamy kolejną zelektryfikowaną propozycję. Co powiecie na Genesis i GV90? Ma być flagowym modelem, a oczywiście naturalnie to starszy brat Hyundai'a i Kii.
Genesis jako bardziej luksusowa wersja na pewno oferuje wszystkie detale, wykończenia i technologie. I z pewnością zaczyna zawstydzać nawet Lexusa i innych. Ale GV90 wygląda na całkowicie elektryczny pojazd. Więc znowu tu jesteśmy, rozmowa o tym, jak wygląda rynek, oferując coraz więcej pojazdów elektrycznych i znacznie mniej pojazdów spalinowych. Taki jest obecnie trend na rynku. Więc jeśli szukasz czegoś, co nadal ma ten dźwięk, możesz chcieć szukać dalej. Ale jeśli jesteś prawdziwym fanem technologii, facetem lub dziewczyną i naprawdę chcesz coś, co ma wszystkie najnowsze bajery i technologie, kochasz te bajery i duże ekrany, gwarantuję ci. To samochód, który cię zachwyci. Czas pokaże. Nie mogę się doczekać spaceru po salonie, obejrzenia go i poczucia efektu wow. Ale nadal nie sądzę, żeby to było dokładnie 100 tysięcy dolarów, żebym od razu wyciągnął pieniądze z kieszeni. Jeszcze jeden. Ten naprawdę mnie ekscytuje. Nowa seria BMW 3 powstaje na platformie GA3, znanej już wcześniej. Teraz ta nowa seria 3 będzie całkowicie odświeżona pod względem designu. Będzie bardziej efektowna, to jest, będzie kontrowersyjna, to nie ulega wątpliwości, ale będzie miała absolutny wachlarz różnych typów napędów. Możesz dostać B38, B48, B58, jasne, porozmawiajmy o nich. Co z napędem elektrycznym lub hybrydowym? To będzie jeden z najbardziej wszechstronnych samochodów na rynku motoryzacyjnym. Ale BMW wie lepiej i dokładnie wie, czego klienci oczekują z perspektywy jazdy. A jeśli chcesz utrzymać klientów zadowolonych, musisz dostarczyć to, czego oczekują. Dlaczego nadal produkują jedne z najlepiej prowadzących się aut w klasie, jak M3 i M4? BMW już to wie. Teraz widzimy M5. Wielu może tak twierdzić. Sam nimi jeździłem i uważam, że są nieco odłączone od drogi. Czuć, że są tak brutalnie szybkie. Ale wszystko jest zelektryfikowane. Kierownica, hamulce i wszystko wydaje się zbyt zdigitalizowane. To przypomina granie w grę wideo. Brakuje wrażenia ruchu poza wciskaniem w fotel, wszystko wydaje się zdigitalizowane i sztuczne. To trochę taki trend na całym rynku. M5 sprawia takie wrażenie, ale na pewno M3 Competition już nie. Więc BMW wie, jak budować układy napędowe, które potrafią ekscytować. Spodziewam się, że nowa odświeżona seria trzecia od około 50 tysięcy będzie bardzo ekscytującym samochodem. Będę pędził do salonów, muszę sam to zobaczyć i muszę się przejechać jednym z nich. Daj mi znać, co myślisz. Lubisz serię trzecia? Czy jesteś podekscytowany, słysząc o niej? Albo o którymkolwiek z innych samochodów, które do tej pory wymieniłem?
No cóż, co to byłaby za lista bez jednego z najbardziej luksusowych aut? Bentley? Bentley Urban? Pojawi się nowy model, który wyjdzie tutaj w 26, 27, który będzie trochę pomniejszony. To będzie mniejsza wersja Bentaygi, zapowiadająca się na ciekawy pojazd. Jeździłem Bentaygą i nic nie przebije tego auta. Range Rover? Zapomnij, Bentley jest bezkonkurencyjny. Ale ten Urban prawdopodobnie będzie kosztował około 150 tysięcy dolarów, albo więcej. Będziesz zelektryfikowany i szczerze mówiąc, to nie jest tani pojazd. Dla zamożnych kupujących, szukających czegoś wyjątkowego w segmencie aut elektrycznych, to może być propozycja dla Was. Ja wciąż się zastanawiam. Moim zmartwieniem jednak wciąż pozostaje to, co dzieje się z technologią akumulatorów. O wielu z tych pojazdów wciąż słyszymy głównie o ograniczeniach. 250-300 mil, nieliczne 450, ale kiedy osiągniemy 600-700 mil na jednym ładowaniu, wtedy zaczynamy rozmawiać. Myślisz, że jest jeszcze coś takiego, co czeka w ukryciu? Kolejny jest od producenta, do którego wciąż mam sentyment. Wielu ludzi ich nie lubi, uważa za zawodne i problematyczne, sądząc, że coś z nimi nie tak. Są bardzo przyjemne w prowadzeniu i należą do najładniejszych SUV-ów na rynku. Ale najgorsze jest to, że większość ludzi ma z góry założone przekonanie, że to jedne z najbardziej zawodnych pojazdów. Są prawdopodobnie równie dobre lub lepsze od wielu Audi i Mercedesów, z którymi miałem ostatnio do czynienia. Tak, to prawda. Alfa Romeo Stelvio opiera się na tej samej platformie co Wagoneer S i Charger Challenger S. Chodzi o zelektryfikowany rynek oraz platformy Stellantis. Nowe Stelvio może faktycznie być częścią tego lub tej platformy, ale jest pewna różnica. Rozważają silnik spalinowy, a teraz możliwa jest też wersja hybrydowa. Najprawdopodobniej zobaczymy silnik spalinowy jako jedną z opcji, bo, nie oszukujmy się, to samochód napędzany pasją. I jak mówiłem, nawet jeśli wybiorą hybrydę, pomyśl o Lamborghini Rivalto, Ferrari 296 czy nowej Testarossie. Pomyśl o tych włoskich producentach. Mają werwę i pasję. Pamiętaj, życie jest za krótkie, żeby jeździć nudnymi samochodami, więc bądźmy szczerzy. A Alfa Romeo prawdopodobnie wypuści coś w 2026 roku. Zapowiada się bardzo interesująco. Będzie fajnie, ekscytująco, nadal usłyszymy świetne dźwięki i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać. Sprawdźmy to.